Leszczyńska Spółdzielnia Mieszkaniowa w Lesznie ogłasza przetarg nieograniczony na najem lokali użytkowych. Lokal na ulicy Jagiellońskiej osiem dwanaście, powierzchnia użytkowa sześćdziesiąt i pół metra kwadratowego, cena wywoławcza netto tysiąc czterysta złotych, wadium trzy tysiące złotych. Lokal na ulicy Jagiellońskiej osiem dwanaście, powierzchnia użytkowa sześćdziesiąt osiem i jedna dziesiąta metra kwadratowego, cena wywoławcza netto tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych, wadium trzy tysiące złotych. Lokal na ulicy Westerplatte cztery sześć, powierzchnia użytkowa siedemdziesiąt dwa i dwie dziesiąte metra kwadratowego, cena wywoławcza netto tysiąc czterysta złotych, wadium trzy tysiące złotych. Lokal na ulicy Westerplatte siedem dziewięć, powierzchnia użytkowa siedemdziesiąt dwa i dwie dziesiąte metra kwadratowego, cena wywoławcza netto tysiąc czterysta złotych, wadium trzy tysiące złotych. Lokal na ulicy Armii Krajowej czternaście, powierzchnia użytkowa trzydzieści i osiem dziesiątych metra kwadratowego, cena wywoławcza netto czterysta złotych, wadium tysiąc złotych. Lokal na ulicy siedemnastego stycznia sto dziewięć, powierzchnia użytkowa pięćdziesiąt siedem metrów kwadratowych, cena wywoławcza netto pięćset złotych, wadium tysiąc złotych. Lokal na ulicy Klonowicza szesnaście, powierzchnia użytkowa sto sześćdziesiąt siedem metrów kwadratowych, cena wywoławcza netto dwa tysiące złotych, wadium cztery tysiące złotych. Lokal na ulicy Generała Dowbora Muśnickiego cztery, powierzchnia użytkowa trzysta osiemdziesiąt pięć i dwie dziesiąte metra kwadratowego, cena wywoławcza netto cztery tysiące złotych, wadium siedem tysięcy złotych. Lokal na ulicy Armii Krajowej piętnaście, powierzchnia użytkowa trzydzieści cztery i dziewięć dziesiątych metra kwadratowego, lokal piwniczny, cena wywoławcza netto trzysta złotych, wadium pięćset złotych. Lokal na ulicy Ofiar Katynia trzy, powierzchnia użytkowa siedemdziesiąt cztery i trzy dziesiąte metra kwadratowego, cena wywoławcza netto osiemset złotych, wadium tysiąc złotych. Wadium należy wpłacić na konto spółdzielni z dopiskiem wadium za lokal, tu podać adres lokalu, a dowód wpłaty przedstawić w dniu przetargu. Przetarg odbędzie się dziesiątego grudnia o godzinie dziewiątej w siedzibie spółdzielni w Lesznie przy ulicy Sułkowskiego czterdzieści sześć. Szczegóły i regulamin przetargu dostępne są w dziale G Z M, na tablicy ogłoszeń w siedzibie spółdzielni i na witrynie internetowej l s m leszno kropka com kropka p l.